Cześć kochani, dzień dobry. Dzisiaj witam Was tymże widokiem. Nie wiem, czy są tu osoby, które nie znają jeszcze lizaczka. Także on jest jeszcze chłopak przed ścięciem. Trochę zarósł, bo jednak to futro zimowe jest dużo, dużo grubsze. Ono latem zimowe, mówię dlatego, że, że już tak jak właśnie jest to przejście takie lato, jesień, zima, to ono właśnie po, po fryzjerze odrasta takie grube, a zazwyczaj to są takie po prostu mm, taka sierść jak u niedźwiadka młodego, bardzo, bardzo delikatna. Także chłopak teraz obrósł. Myśmy dopiero wstali. Zabieramy się za śniadanko zaraz i życzymy Wam miłego dnia. Cześć kochani, teraz pokazuję Wam się ja. Dzisiaj postanowiłam, że nagram taki e, krótki e, dzień ze mną, e, taki mini, mini vlog wdrożający mnie e, na nowo w tą część e, mojego życia zwaną YouTube. Słuchajcie, obudziłam się z takim bólem głowy, obudziłam się o dziewiątej szesnaście, ale obudziłam się tak, wiecie, tak jakby ktoś po prostu, jakby ktoś po prostu palcem tak, wiecie, pstryknął i dosłownie się obudziłam, bo wybudziłam się z jakiegoś koszmaru. Nie wiem, nie wiem o co chodziło, ale śniło mi się, że był jakiś facet u nas w domu, że w ogóle moją mamę kolumną uderzył, że nie wiem, czy on nas przetrzymywał, ale był strasznie zdenerwowany. Myśmy się coś o nim dowiedziały, to, to w ogóle taki dziwny sen. I nagle on wyszedł do drugiego pokoju i ja chyba skorzystałam i kazałam mamie jakby być cicho i otworzyłyśmy zamek od drzwi, który był przekręcony na dwa razy i zaczęłyśmy uciekać dosłownie po schodach. On się chyba pod koniec dopiero zorientował, że, że myśmy uciekły i pamiętam, że gnałyśmy co sił po moim osiedlu w Płocku i ja dobiegłam do, do sklepu, gdzie krzyczałam, żeby ludzie wezwali policję, a ludzie albo się śmieli, albo nie wierzyli, albo w ogóle nie chcieli wezwać, albo się bali, nie mam pojęcia, nie, nie mam pojęcia o co chodzi. Ja tak błagałam, krzyczałam, pamiętam, że strasznie aż mi gardło bolało i w tym momencie obudziłam się z ogromnym bólem głowy. I jestem wręcz prawie pewna, że to, że to musi być przez ten sen, przez takie szybkie obudzenie. Gdzieś tam wydaje mi się, że, że mózg pracujący podczas snu i wytwarzający takie właśnie sny, no, no organizm jakoś musi reagować, no mimo wszystko, mimo tego, że to się nie dzieje naprawdę i, i ten ból głowy też wydaje mi się, że jest przez to, no ale nic, chciałam Wam tylko opowiedzieć, jaki sen miałam. Już, już dawno takiego snu nie miałam, już tak dawno się jakby nie bałam podczas snu. Ja idę właśnie przygotować śniadanie. Wczoraj kupiliśmy takie gotowe naleśniki z jabłkiem.
W Lidlu, bo byliśmy wieczorem na spacerze, a Daniel kupił sobie takie pierogi, zjadł wczoraj, a ja sobie zostawiłam naleśniki z jabłkiem, bo ja wczoraj akurat na kolację jadłam zupę, bo Daniel mi przywiózł tam przy pracy, mają taki bar z domowym jedzeniem, kalafiorową, więc zjadłam kalafiorową, a dzisiaj chyba wyjmę te naleśniki. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Sorry za ten bałagan. Tak jak Wam mówiłam, że niedawno wstałam, ale muszę Wam pokazać jeszcze, jak ten nasz mały synek sobie wyleguje. On tutaj po prostu uwielbia te takie podwyższenie do balkonu. To jest jego ulubione miejsce i tutaj często też na tej gumie sobie e, lubię, lubię, <laughs> lubił leżeć. E, Ale teraz się przeniósł na to. Nie wiem, czy, czy dlatego, że to jest takie chłodne. Chociaż tutaj wszędzie są płytki, więc one też są chłodne, ale bardzo lubi na tym podwyższeniu leżeć. Woda mi się już e, gotuje i to są właśnie te naleśniki. Nigdy ich nie jadłam. Zazwyczaj e, smażę naleśniki sama, ale tak lubię w ogóle placki z jabłkami e, czy naleśniki, że stwierdziłam, że wezmę. Zjem sobie takie dwa. Woda się już gotuje, o tu jeszcze żelazko e, leży, bo wczoraj prasowałam Danielowi koszulkę do pracy. No i tak, zabieram się za jedzenie. Ok, mam nadzieję, że wszystko gra. Ustawiłam sobie e, telefon, słuchajcie, włączyłam sobie nawet opcję cztery K w telefonie, nawet nie wiedziałam, że mam. E, I zaczynamy, coś mnie nos swędzi, nie wiem, czy to nie na kłótnię. Dzisiaj mój tata przyjeżdża, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. <laughs> Nie żartuję. E, ale zaczynamy od makijażu. Stwierdziłam, że a czemu nie? Zrobimy sobie taki dzienny makijaż. E, za chwilę chcę wyjść do, do sklepu, mam takie drobne zakupy. Poogarniałam wszystko w domu, zostało mi jeszcze tylko zlewa, e, naczynia w zlewie, za, za szybko chcę wszystko powiedzieć, ale to za chwilę ogarnę. Poodkurzałam, pomyłam podłogi, umyłam lizakowi w klatce i zaczynamy od podkładu, co żeby nie przedłużać, to jest taki podkład z A A, e, oczywiście skład naturalny, w dziewięćdziesięciu sześciu chyba procentach, e, w dziewięćdziesięciu pięciu składniki pochodzenia naturalnego, co jest dla mnie niezwykłe, niezwykle ważne, e, bo jeżeli mnie oglądaliście wcześniej na, na kanale, to wiecie, że miałam ogromne, ale to ogromne problemy z cerą. Teraz aktualnie moja cera wygląda tak, także ona chyba nigdy nie będzie idealna, ale jest naprawdę w porównaniu do tego, co było wcześniej, niebo a ziemia. Ja podkładu używam naprawdę bardzo mało. Jeśli chodzi o kolor tego podkładu, to mam kolor nude. Jest on troszeczkę na mnie za jasny, ale jakoś tak specjalnie mi to nie przeszkadza. Troszeczkę przyciemniam bronzerem i wtedy jest ok. Także naprawdę Tego jest odrobinka, co nakładam. Chyba więcej na nos mi się nałożyło niż na policzki. Słuchajcie, w ogóle cieszę się niezmiernie na ten kolejny film. Jakoś tak aż mnie ręce świerzbią do tego telefonu. Jedyne, co mnie martwi, słuchajcie, to to, to że nie chciałabym, aby Instagram poszedł w odstawkę, ponieważ ja naprawdę przez ten czas, kiedy odeszłam z YouTube'a, bardzo, ale to bardzo polubiłam Instagram. Także mam nadzieję, że, że będę, będę w stanie pogodzić po prostu te dwa media społecznościowe. I tak jak Wam mówiłam, dzisiaj właśnie przyjeżdża mój tata. Ja dzisiaj obudziłam się, no dosyć wcześnie, ale jakoś tak brak mi organizacji zauważyłam ostatnio, nie, nie wiem czemu. Staram się niby wszystko ogarnąć, mam jakoś więcej czasu, ponieważ teraz jestem w domu, a właśnie jakoś mimo tego wszystkiego, tego czasu mi brak. To zazwyczaj chyba tak jest, prawda? Jak pracujemy, mamy więcej obowiązków, to, to dużo jesteśmy więcej w stanie zrobić, a jak jesteśmy w domu, to jednak ta organizacja, no przynajmniej u mnie jest, jest słabsza. Teraz korektor. Korektor, nie wiem, czy Wy widzicie, to jest taki z Lovely, on jest akurat z kofeiną, rozświetlający. Jeśli chodzi o mnie, to już dawno w makijażu nie zależy mi na kryciu. Nie, nie lubię mocnego makijażu, także tutaj wszystko rozcieram palcami, delikatnie. Bardziej stawiam na produkty rozświetlające. Zaś jeśli chodzi o brwi, to ja z brwiami nic nie robię. Ostatnio wykonywałam hennę pudrową, pokazywałam Wam na Instagramie. Może tutaj też Wam kiedyś pokażę w jakimś osobnym już filmie. I tak wygląda moja twarz przygotowana do dalszych czynności. A tak naprawdę ten makijaż jest bardzo, ale to bardzo szybki. Zaraz Wam pokażę, tylko sobie znajdę tutaj wszystko na żywo leci. Także czekajcie, muszę znaleźć eyeliner. Mam eyeliner. Eyeliner taki zwykły w pisaku, akurat ten jest z L'Oreal, kiedyś go dostałam. Pędzelek stary. Jeszcze jak zaczynałam YouTube'a, to go sobie kupiłam, był z Hakuro, do tej pory go nie wymieniłam w ogóle. Nie wymieniam pędzli, nie wymieniam nic, mówię, tak jak Wam mówiłam w ostatnim, w ostatnim filmie, że ten makijaż u mnie poszedł w odstawkę. Kreskę sobie tak naprawdę robię taką byle jaką i po prostu ją rozcieram. Mogą to być jakieś, jakieś kropeczki, kreseczki, one nie muszą być równomierne. Ja po prostu je rozcieram, słuchajcie, i to jest, to jest wszystko, to jest tajemnica e, tych moich kresek. I tak samo robię z drugim okiem.
I rozcieram. Ja się patrzę w górę, słuchajcie, ale tam mam lusterko. Tak jak Wam wspominałam, że nie mam, e, nie mam aparatu, a wcześniej w aparacie miałam takie lusterko obracane i mogłam się widzieć. E, teraz się nie widzę i tak naprawdę em, nagrywam i, i nie wiem dokładnie, czy to się nagrywa, e, ale mam nadzieję, że tak. Teraz biorę sobie zwykły brązowy cień, nie będę Wam, albo pokażę, ale ona jest strasznie brudna, słuchajcie. To jest moja stara paletka z Bourjois, którą kiedyś kupiłam na promocji w Rossmannie. I sobie tutaj tak jeszcze delikatnie rozcieram. To, to nie jest jakby konieczne. Po prostu robię to, bo robię. Czasami jak mam więcej czasu, to to robię, jak mniej, to nie, także dobra. I teraz biorę takie jasne, jasne cienie, jasne beże i tutaj sobie rozświetlam. No, także, tak jak Wam mówiłam, mój tata dzisiaj przyjeżdża. Przyjeżdża do nas na, na kilka dni, ale w sumie w domu mam wszystko ogarnięte. Ostatnio gotowałam też leczo, także mam jeszcze cały, cały gar leczo. Podgotuję tylko ziemniaki i to będzie wszystko. Muszę jeszcze troszeczkę w sypialni ogarnąć. No i będziemy mieć właśnie gościa. W ogóle chciałam Wam powiedzieć odnośnie tego wczorajszego filmu. Powiem Wam, że ja jestem takim, takim twórcą na YouTubie starej daty. Jakoś te, te moje filmy nie są jakichś takich najwyższych lotów w porównaniu do tego, jak, jak w tym czasie, kiedy, kiedy mnie nie było, YouTube się rozwinął, jak prężnie działają ci młodzi, ci młodzi ludzie, jak, jak ich filmy w ogóle wyglądają, na jakim są poziomie. U mnie to, to raczej zostanie chyba bez zmian, że po prostu ja będę nagrywać Wam takie, takie zwykłe vlogi domowe, bez żadnego szału. Będziecie mogli spędzić ze mną e, dzień. I, i tak. I to Wam chciałam powiedzieć, że, że chyba nie będę podążać za, za modą. Zresztą też brak mi, brak mi czasu na co dzień, jak, jak chodzę do pracy, ale chciałabym, żeby to było zachowane tak jak, tak jak kiedyś, w takim domowym stylu, trochę takiego starego YouTube'a. <laughs> Także tak to będzie wyglądać. Teraz jeszcze tak szybko sobie Wykonturuję buzię. Jeśli chodzi o, o bronzer, to jest taki bronzer, jakiego kiedyś kupiłam, jak byliśmy w Berlinie, w Rossmannie. Nie mam pojęcia, czy, czy on jest w Polsce, ale naprawdę jest spoko. O, to mój wózek właśnie się wyłączył. On tak jak za długo um, siedzę w jednym miejscu i się nie ruszam, to, to sam automatycznie się wyłącza i tak pika. E, dobra, teraz przechodzimy do, do różu. Mój ulubiony um, róż z Bourjois, numerek pięćdziesiąt cztery. Zobaczcie, jak już jest wykorzystany. I tak naprawdę, słuchajcie, wygląda mój makijaż. Bardzo, bardzo szybki. Nie zawsze też na, na, nakładam podkład. Pamiętam jeszcze początki YouTube'a, gdzie, gdzie jak gdyby tak sobie jeszcze szukałam tej swojej ścieżki odnośnie makijażu. No to, no to trochę tego było. Trochę było tego, tych, było tych warstw i moja buzia wtedy bardzo na tym cierpiała. Biorąc pod uwagę i mój makijaż, i moją pielęgnację, teraz już jest zdecydowanie lepiej. Tak jak Wam mówiłam, brwi nie ruszam. Uważam, że brwi są naprawdę w porządku. Wytuszuję tylko rzęsy i, i zaraz do Was wracam. Jeśli chodzi o, o maskarę, to mam taką Eveline Mega Size. Ostatnio sobie kupiłam w Rossmannie, bo mi się skończyła, także tuszuję rzęsy i zaraz do Was wracam. Wytuszowałam już rzęsy. W ogóle zobaczcie, jak ten tusz je fajnie wydłuża. On na początku wcale nie był taki fajny, ale myślę, że ta konsystencja zrobiła się z czasem troszeczkę bardziej gęsta i rzeczywiście bardzo ładnie wyciąga te, te rzęsy. I co? I myślę, że będę kończyć pomału ten, ten film, bo on i tak wyjdzie dosyć, dosyć długi. W ogóle dajcie mi znać, ci, którzy śledzili mnie tylko na YouTubie, którzy nigdy później nie trafili na Instagram, jak według Was zmienił się mój makijaż, czy rzeczywiście uległ zmianie. Koniecznie dajcie mi znać w, w komentarzach. A ja jeszcze dzisiaj korzystam ze swojego starego statywu, czyli książek i oparcia o lusterko, ale wczoraj właśnie Daniel oglądał tam jakieś statywy, bo on się tak bardziej na tym zna i, i tam szuka, a mi się zazwyczaj po prostu nie chce.
E, więc znalazł jakiś fajny, zamówił mi od razu z lampą, e, więc mam nadzieję, że będzie jakaś tam lepsza, lepsza jakość. Przy okazji będę mogła też korzystać na, na Instagramie czy na TikToku, bo na TikToku też jestem. Powiem, że, powiem Wam, że czasami jak mam jakiś pomysł, to lubię właśnie coś na TikToku, na TikToku nagrać. Także, także tak, u nas się zrobiła ładniejsza pogoda, wyszło słońce, bo ogólnie od ponad tygodnia tego słońca było brak. Na weekend ma być bardzo ładna pogoda, więc tym bardziej super, ponieważ mamy, mamy plany tam, żeby gdzieś tam parę rzeczy tacie pokazać, no a przy okazji jak pogoda będzie nam dopisywać, to, to tym bardziej lepiej. Ja teraz idę wypić kawę, zjem sobie batonika albo ciastko. Ostatnio piekłam sernik, więc mam jeszcze kawałek sernika, bo dwa kawałki nam zostały. Jeden dałam Danielowi do, do pracy dzisiaj, a jeden jeszcze został, więc albo jakiś batonik, albo, albo serniczek. Także co? Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną w tym filmie, na tym filmie, oglądaliście ten film. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia, usłyszenia. Pa!